Cześć kochani, witam Was serdecznie, witam Was i witam maj, mój ukochany miesiąc. Jest to mój ulubiony miesiąc w ciągu całego roku. Wszystko kwitnie, jest piękne, jeszcze trochę nam brakuje słońca i ciepła oczywiście, bo to co ostatnio się działo to jakaś masakra, jakieś anomalie pogodowe, po prostu nie wiem o co chodziło, śnieg pod koniec kwietnia. Pokrzyżowało nam to plany, mówię nam, a chodzi mi tutaj o uczestników konkursu NYX Face Awards. Jeżeli nie wiecie, to ostatni miesiąc był poświęcony konkursowi NYX Face Awards, który jest edycją też polską. Tam też wzięłam udział, wystartowałam, przeszłam eliminację, dostałam się do top 20 i otrzymałam zadanie konkursowe, jakim było Nature's Goddess, czyli bogini natury. To zadanie wykonałam, co mogliście zobaczyć w poprzednim filmiku. Jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie, bo jest to zdecydowanie najlepiej zmontowany filmik i nagrany na moim kanale w całej mojej karierze. Po prostu bardzo dziękuję Arturowi, który mi to nakręcił, pomógł mi nakręcić ten cały wstęp i go zmontował i dzięki temu to było takie naprawdę bajeczne i bardzo się cieszę, że dobrze oddało to mój zamysł i całą tą stylizację, o jaką mi chodziło w tym zadaniu, w tym temacie, więc jestem przeszczęśliwa z tego powodu i mam mocną, mocną nadzieję i strasznie bym chciała, chociaż konkurencja jest tak ogromna, że współczuję jury wyboru, bo teraz czekam na wyniki, aby dostać się do top 10. Kolejne eliminacje, kolejny temat, kolejne wyzwanie, więc chciałabym wziąć w tym udział, bo to tak po prostu napędza do działania, o może tak, daje takiego bardzo kreatywnego kopa i takie nagle wyzwanie, mamy niewiele czasu do realizacji, po prostu trzeba wszystko ogarnąć i trzeba się spiąć i to jest fantastyczne, więc mam nadzieję po prostu i bardzo, bardzo, bardzo bym chciała przejść dalej, ale zobaczymy. I tak też poprzedni miesiąc był pod znakiem tego właśnie konkursu. On pochłonął mnie, pochłonął każdą moją wolną chwilę, bo wszystko oczywiście chciałam zrobić sama, jak to Zosia Samosia ma, Karolina Samosia bym musiała się nazywać. I tak, testowałam kilka nowości, sporo tych nowości tak naprawdę. Widzieliście na Snapie, jeżeli mnie jeszcze nie obserwujecie, to zapraszam Was serdecznie. Tam wrzucam właśnie jakie otrzymuję paczki PR-owe, co sobie kupiłam, co będę testować, więc tam już możecie być mniej więcej na bieżąco. A dzisiaj pokażę Wam, co z tych paczek podbiło moje serce i nie tylko, bo jest tutaj kilka nowości, kilka rzeczy, które kupiłam i kilka rzeczy właśnie takich PR-owych, które w ulubieńcach musiały się wręcz znaleźć, bo są fantastyczne i na pewno z nimi zostanę. Zaczynajmy więc od pielęgnacji, od tego zaczynamy zawsze. I mam Wam do pokazania kilka rzeczy. Zacznę od maseczki. Zostawiłam sobie tutaj puste opakowanie, żeby nie było, Testowałam tę maskę na Snapie już dawno temu i pewnie to widzieliście. To jest ta maska, w której wyglądałam jak jakiś potwór. Ona jest czarna, oczywiście bawełniana, wiecie, materiałowa. Nakłada się ją na twarz i kiedy się ją nałoży, ona zaczyna pienić się. I to jest fantastyczne. Ona jest mocno oczyszczająca, ma działanie właśnie oczyszczające dla skóry. Utlenia się, pieni i nagle tworzy się taka piana na całej twarzy. Rośniemy co najmniej razy 3, <laughs> nasza głowa staje się większa. Ale bardzo, bardzo fajnie to działa na skórę, bardzo mi się spodobała i kupię ją jeszcze na pewno po raz kolejny. Jak tylko wejdę na jakąś stronę i znowu zamówię sobie większą ilość maseczek. Za tą maskę zapłaciłam chyba 20 lub 25 zł. Znajdziecie ją na różnych sklepach. Ja chyba zamawiałam na Cocolita, jak się nie mylę. Ale jest to firma Skin79, czyli ta firma z koreańskimi kosmetykami, którą już zapewne znacie. Jeżeli nie, to polecam Wam się zapoznać, bo firma jest naprawdę świetna i póki co większość kosmetyków, które testuję, to jestem z nich zadowolona, więc polecam Wam. Następna nowość, również koreańska kosmetyka, pielęgnacja, to te śmieszne produkty, które są w piance. I mam tutaj mydło w piance, czyli produkt do demakijażu, do oczyszczania skóry, które jest rewelacyjne. Podeszłam do tego tak sceptycznie. Po pierwsze mydło, po pierwsze pianka. No i jakoś tak mówię, no dobra, spróbuję. No bo wiecie, no ogólnie mydło, no to jakoś źle się kojarzy, jeżeli chodzi o kontakt ze skórą. Ja mam strasznie suchą skórę, więc dla mnie cokolwiek takiego pieniącego się, mydlącego, to u mnie nie za bardzo się to sprawdza. Zawsze mocno przesusza moją skórę. I jeszcze pianka. Trochę miałam wątpliwości odnośnie tego, czy pianka jest w stanie zmyć makijaż. Oczywiście jak najbardziej, po prostu jestem w szoku. Jest ona tak delikatna, że nawet myję makijaż oczu. Zmywa się bez problemu, nic nie piecze, kompletnie nic się nie dzieje. Buzia jest bardzo dobrze oczyszczona, a później staje się taka tępa w dotyku, przez co czuję, że wszystko się z niej zmyło, że nie pozostało na niej nic. I to jest fantastyczne, nie wysusza skóry, świetnie się u mnie sprawdza. Ja mam taką mniejszą pojemność, bo dostałam ją w paczce PR-owej, ale skuszę się na tę większą. Z tego, co oglądałam w Sephorze, to ona kosztuje chyba 80-90 zł, jakoś tak. Nie jest to tani produkt, ale naprawdę się skuszę. Póki co używam jej prawie codziennie, a tutaj jeszcze czuję, że jest tego sporo. Z racji tego, że właśnie wyciskamy piankę, więc wyciskamy tak naprawdę niewiele produktu, która Objętościowo dopiero się zwiększa po wydobyciu się z tego opakowania. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, ale naprawdę bardzo, bardzo fajny produkt. I w tym zestawie miałam jeszcze maskę z jajkiem i ona również jest w formie pianki i musu. Ona się sprawdza również świetnie. Oczyszczam najpierw skórę tym, a później na noc sobie nakładam tę maskę, czy po prostu jeżeli potrzebuję takiego szybkiego odświeżenia, bo nakładając ją, ona się zaczyna szybko wchłaniać, po prostu te bąbelki się wchłaniają i nie ma nic, a na skórze pozostaje bardzo przyjemny film. Więc super, naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona z tych produktów. Jeżeli je testowaliście, to napiszcie mi w komentarzach, co Wy o nich sądzicie, bo przy mojej skórze naprawdę się sprawdziły. Tutaj niewiele mamy informacji na temat tych produktów, jak to wszystkie koreańskie kosmetyki. Dowiecie się, że są one z Korei i nie rozumiecie tutaj z etykiet nic, <laughs> bo wszystko jest napisane właśnie w ich języku. Więc no nie doczytacie się, jedynie tutaj macie firmę Too Cool for School i to jest fajne. Dobra, przechodzimy dalej. Z tej pielęgnacji powiedzmy, że to już jest wszystko, ale przejdziemy sobie od razu przez twarz. Baza. Baza, którą otrzymałam również w paczce PR-owej od Sephory, jest to firma Becca. Firma Becca weszła teraz do Sephory, można już tam kupić ich produkty. Ta baza jest fioletowa, rozświetlająca. Ona usuwa takie zszarzałe odcienie skóry, mocno rozświetla. Bardzo fajnie się sprawdza pod podkład i solo, jeżeli nie chcecie nakładać podkładu, a chcecie po prostu, żeby wasza skóra tak naturalnie, ładnie wyglądała, to też świetnie się sprawdza jako produkt solo. Niestety nie znam ceny, ciężko jest mi Wam powiedzieć teraz, bo musiała sprawdzić szybko na internecie, ale wierzę w Was i jeżeli wiecie, to napiszcie szybciutko w komentarzach dla osób, które będą zainteresowane. Opakowanie jest bardzo solidne, szklane, wygląda no, na bogato, ale produkt sam w sobie, kosmetyk bardzo mi się spodobał i używałam go na co dzień przez cały miesiąc, codziennie. Następny produkt, którego używałam, to, może przejdźmy tak po kolei, żeby było, korektor żółty z Naked Skin. Tak, i to jest odcień żółty, który neutralizuje na przykład zasinienie pod okiem. Nie jest to super kryjący korektor, ale nie o to w tym chodzi. To jest odcień żółty, on jest nawet taki bardziej jaskrawy, przez co wydaje mi się, że ładnie odbija też światło i rozjaśnia skórę pod okiem. Nakładam go oczywiście pod korektor, ale on tuszuje, pomaga mi w tym, żeby zatuszować szybciej to moje zasinienie i dzięki temu mniej korektora potrzebuję pod tym okiem. A myślę, że to jest istotne dla każdej z nas, aby nie obciążać skóry zbytnio pod okiem.
tym bardziej na co dzień, więc ten korektor poszedł w ruch. Jak widzicie, opakowanie jest klasyczne, aplikator również, ale odcień jest nietypowy, bo nie jest to taki żółty przechodzący na pomarańcz, taki standardowy, ale wręcz taki rażący. Spodobał mi się bardzo, też go używałam w tym miesiącu. No nie codziennie, bo nie codziennie też się malowałam, ale był w użyciu. Testowałam, świetnie się sprawdza z moim korektorem, czyli Catrice wodoodpornym na co dzień, który jest moim ulubieńcem i używam go po prostu non-stop. Teraz podkład. Podkład, do którego powróciłam i bardzo mi się spodobał teraz w tym miesiącu, chyba przez tą pogodę, przez to, że potrzebowałam trochę takiego Photoshopa na skórze, żeby wyglądała ona bardziej promiennie, ale nakładałam cieniutką warstwę na właśnie tę bazę rozświetlającą i właśnie taki efekt udawało mi się uzyskiwać. I jest to podkład HD Inglota. Ja mam ten w odcieniu 71 i jest to obecnie dla mojej skóry bardzo dobry odcień. Jest lekko żółtawy, przez co też neutralizuje te wszystkie niedoskonałości i zszarzałą skórę, czy jakieś zasinienie. Jak widzicie, zużycie jest tutaj spore. Wcześniej go używałam tak sporadycznie, a teraz do niego wróciłam i co drugi, trzeci dzień jest w użyciu. Bardzo mi się spodobał. Kolejny produkt do twarzy to jest kultowy już puder Laura Mercier. Nie wiem, czy go pokazywałam w wcześniejszych ulubieńcach, chyba nie, dlatego postanowiłam do niego wrócić. Kupiłam go w promocji, udało mi się go dorwać w promocji w Douglasie za 149 zł, z tego co pamiętam, bo on kosztuje ponad 200 zł. Jest to taki już bardziej luksusowy produkt, ale jest świetny. On daje efekt Photoshopa na skórze. Ma tak miałką, bardzo delikatną konsystencję, jest tak sproszkowany, że w ogóle nie jest widoczny na skórze. Bardzo ładnie utrwala makijaż, nie robiąc maski i ma taki żółtawy odcień, przez co świetnie sprawdza się pod oczy. Nie chcę tu przychylić i wszystkiego ubrudzić, ale jest on taki żółtawy. I według mnie póki co jest to jeden z najlepszych pudrów, jakie mam. Zdecydowanie. Świetnie rozświetla, pięknie się sprawdza w makijażach ślubnych i na co dzień naprawdę jest rewelacyjny. Bardziej się sprawdzi raczej w takiej skóry suchej, odwodnionej, mieszanej niż bardzo, bardzo tłustej, bo nie daje on efekt takiego stuprocentowego matu, ale takiej satyny na skórze, więc warto o tym pamiętać. Jest to produkt, w który warto zainwestować, ale bierzcie sobie próbkę lub jeżeli macie możliwość przetestowania u kogoś takiego pudru, to przetestujcie, bo jest to po prostu duża, duża inwestycja. Ja jestem zadowolona, na pewno zostanę przy tym pudrze i to nie będzie moje ostatnie opakowanie.
Czas na rozświetlacz, który kupiłam niedawno, będąc w Kiko Milano. Kupiłam w Kiko w Arkadii w Warszawie i jest to rozświetlacz, który prezentuje się tak, wygląda jak pauza. Ma piękny kolor, taki cieplejszy z różem, bardzo ładnie się mieni na skórze. Wygląda bardzo świeżo, bardzo wiosennie i często się noszę teraz w jakichś różach, więc stąd też ten rozświetlacz. A zobaczcie to opakowanie. Wiem, że tutaj lampy trochę mi przeszkadzają w pokazaniu tego, bo on jest mocno, ten plastik mocno opalizuje, jest taki bardzo perłowy, po prostu jest piękny, tu ma taki wzorek wokół, nie będziecie tego raczej widzieć na mojej kamerze niestety, ale polecam Wam naprawdę, jeżeli jesteście wielbicielkami takiego rozświetlacza, bo ja używam nie tylko na szczyty kości policzkowych, ale również na powiekę w takim makijażu dziennym, kiedy chcę wyglądać bardzo świeżo i naturalnie. Skupiam się tylko na cerze, nawet nie tuszuję często rzęs i tak wychodzę, więc dla mnie to jest rewelacja. Naprawdę prześwietny produkt. I ostatni już kosmetyk kolorowy, który w ogóle ostatni ulubieniec, który Wam polecam. To jest paleta cieni, w której się zakochałam totalnie, po prostu pigmentacja i to, jak się nimi pracuje, jak z masłem na powiece, jest fenomenalna. I jest to paleta autorstwa Karoliny Matraszek. Ostatnio w ulubieńcach pokazywałam Wam set do konturowania, natomiast tutaj mamy paletę cieni matowych. Słuchajcie, to jest bajka, naprawdę to jest bajka. Ja tu delikatnie tylko musnę i zobaczcie, co się dzieje. To jest magia, naprawdę magia. Są tak intensywne, zobaczcie, tylko lekko dotknęłam skóry. Ja nie mam nic na swoich dłoniach, żadnej bazy, kremu, nic i no będzie mi ciężko <laughs> teraz to usunąć. Tak mocno się łapią powieki, a na bazie te cienie są nie do ruszenia przez długi, długi czas, więc jeżeli lubicie maty w takich ziemistych, brązowych kolorach, to zdecydowanie warto zainwestować w taką paletę. Nie jest to duży koszt, ale naprawdę <laughs> ja jestem tak zakochana. Ja uwielbiam takie kolory i samo to, że z nimi się tak rewelacyjnie pracuje, więc gratuluję serdecznie Karolinie. Bardzo się cieszę, kiedy wizażyści wypuszczają swoje kosmetyki, bo one są takie naprawdę wypieszczone i robią coś, co sami chcieliby mieć i dlatego to jest takie dobre. To dlatego Wam polecam. Naprawdę rewelacja. To by było wszystko, jeżeli chodzi o ulubieńców. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak wykonać ten makijaż, to musicie odwiedzić kanał Makeup TV. Tam będzie za jakieś 2-3 tygodnie, 2 do 3 tygodni.
Coś mi się tutaj pomieszało, ale załapaliście na pewno. Za dużo już dzisiaj gadam, bo nagrywam któryś filmik z kolei, więc język mi się plącze. Dobra, kochani, ja zabieram się za kręcenie filmików na zapas, bo niedługo wyjeżdżam na takie krótkie wyjazdy. Zaczynają się szkolenia, mam też mini urlop, naprawdę mini urlop. Będę jeździć też trochę po Warszawie, mam różne fajne akcje, więc nie będzie mnie praktycznie w ogóle w maju, ale mam nadzieję, że Wy na mnie poczekacie i że będzie warto czekać na kolejne filmiki, bo postaram się Wam to wynagrodzić jakoś, a przede wszystkim, jeżeli cudem uda się dostać do top 10 Next Face Awards, to obiecuję, że dam z siebie jeszcze więcej niż przy poprzednim zadaniu. Przynajmniej mam taką nadzieję. Trzymajcie mocno kciuki. Ja Wam też jeszcze bardzo chciałam podziękować za odzew w ogóle pod ostatnim filmikiem, bo jestem w takim ciężkim szoku. Popłynęło tyle cudownych słów wsparcia i tego, co sądzicie o mojej pracy ogólnie, że siedziałam tutaj przed laptopem i płakałam, czytając te komentarze. Miód na moje serce, naprawdę <laughs> bardzo, bardzo Wam dziękuję, bo te wsparcie z Waszej strony daje mi bardzo dużo motywacji do tego, żeby działać dalej. Więc jeszcze raz Wam dziękuję. Dziękuję za tych ulubieńców, za to, że byliście dzisiaj ze mną i do następnego filmiku. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa i przyjemnej majówki oczywiście całego miesiąca. Niech będzie piękny i słoneczny. Pa!